W niedzielnym filmie widzieliście, że odebraliśmy Sławomira Peszko z lotniska, a teraz zobaczcie jego reakcję na nasz apartament. Więc dojechaliśmy do naszego apartamentu. Zobaczysz, jak mieszkamy. O, możemy tutaj z gościem jechać.
Qesek mnie przywitał. <laughs> Na wodzie.
<laughs> W Katarze tylko na wodzie. I w Katarze ze Sławkiem nagramy więcej filmów, więc subskrybujcie kanał. Najlepiej to kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole.
Idziemy zwiedzić apartament.
Wydaje mi się, że będziesz pod wrażeniem, jeśli chodzi o sam widok, bo to jest w sumie coś, co najbardziej nas zaskoczyło, bo z balkonu rzeczywiście widać mega te wszystkie budynki, które stoją wkoło, wszystko jest mega oświetlone, widać marinę, widać statki, widać jachty, widoki są dobre.
Marinę. Wszystko na filmie zobaczycie. Wszystko na filmie zobaczycie, spokojnie. Bądźcie cierpliwi.
To będzie reakcja na otworzenie apartamentu.
Jestem spokojny. Okej, zajmuję salon. Dzień dobry. Od razu mówię, że te pomieszczenie tu śpię.
<laughs> Wydaje mi się, że pierwsze co trzeba zobaczyć, to.
Płot. Taki mniejszy płotk.
<laughs>
Pięknie.
Więc widzimy się jutro. Jutro spędzamy dzień ze Sławkiem w Katarze. Jest rozpoczęcie mundialu, czyli obejrzymy Katar kontra...
Idziemy na strefę kibica, idziemy na strefę kibica.
Tak, idziemy na strefę kibica, więc subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się jutro.
Zobaczymy, jak mecz.
Witamy, zaczynamy kolejny dzień w Katarze.
Welcome.
Co tutaj dla nas przywiozłeś? Bilety na mecze.
Na mecz, panowie. To, co było tutaj najpotrzebniejsze.
I już teraz mogę Wam powiedzieć, że obejrzymy wszystkie mecze reprezentacji Polski w Katarze. Polska Meksyk,
Arabia Saudyjska.
Polska Arabia Saudyjska,
Oczywiście Argentyna, także bileciki mamy.
Argentyna. No to już teraz wiecie, że na pewno wybierzemy się na wszystkie mecze grupowe Polaków, a my ruszamy w miasto i ze Sławkiem dzisiaj spędzimy dzień. Zanim najpierw pójdziemy na miasto, to odwiedzimy ze Sławkiem basen. Reakcja Sławka tutaj na nasze zakwaterowanie. Jest gdzie popływać?
Nie, coś byśmy może? Jacuzzi jakieś stworzyli. Jest!
Jest jacuzzi, jest. Ziomek tutaj w miejscu pływa. <laughs>
Nagraj ziomka, jak pływa w miejscu.
I uwaga, warto tutaj przypomnieć, że bilety, które nam przed chwilą przekazałeś, to są od naszego sponsora całego wyjazdu, czyli zakładów bukmacherskich Superbet.
Jako ambasadorzy dostaliśmy, także dziękujemy.
Oczywiście
Panowie, dobrze spisaliście się.
zaczynamy zwiedzanie naszych okolic. Jak to się tutaj podoba?
Tutaj mieszkamy, no wszyscy mogą zobaczyć. Piękna marina, jesteśmy na wyspie Pearl, czyli Residence Pearl.
Dokładnie.
Jakieś 7 km chyba od centrum Dohy. Bardzo blisko, natomiast proszę zobaczyć, wszystkie budynki prawie takie same, wszędzie apartamenty do wynajęcia. No bogata dzielnica.
Warto tutaj zaznaczyć, że jeszcze niedaleko nas mieszka reprezentacja USA. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy odwiedzili reprezentację Stanów Zjednoczonych. Dojechaliśmy. Jesteśmy?
Jesteśmy, znaczy jeszcze nie, ale...
Trzymaj dobrze puchar. Najlepsi kibice polscy w Katarze. Są! Uważajcie na siebie!
Nocni, nocni.
Kierujemy się na zwiedzanie. Jesteśmy teraz w sumie na najbardziej znanym i obleganym miejscu przez kibiców w Katarze. Jak się nazywa to miejsce?
Mia Park?
Mia Park, dokładnie tak. Kierujemy się tam, no i tutaj rzeczywiście dużo rzeczy do gry.
Messi przed nami.
Jest Leo.
Przyszliśmy teraz na angielską strefę. Wczoraj tutaj był David Beckham, a dzisiaj jest Sławek Peszko.
No właśnie szukamy tutaj wrażeń, ale nic się nie dzieje. Muszę wam powiedzieć, że jak na początek mistrzostw na razie mało ludzi.
No jest godzina 15, więc mamy 4 godziny do meczu, a tutaj nic się jeszcze nie dzieje.
4 godziny do meczu jeszcze.
No zobaczymy, jak to jeszcze będzie na strefie kibica, bo idziemy dzisiaj obejrzeć mecz otwarcia.
Pewnie w dniu meczu, gdy grają Angolę, to się będzie działo, ale teraz jest spokój.
Po mieście w Doha są rozmieszczone plakaty kluczowych zawodników każdej reprezentacji i my wymyśliliśmy sobie wyzwanie, że kto pierwszy znajdzie Cristiano Ronaldo, jeszcze go nie widzieliśmy, i kto pierwszy go zobaczy i pokaże, że rzeczywiście go widział, wygrywa stówkę. Pytanie, czy wchodzi z nami w wyzwanie.
Wyzwanie, czyli biorę się za szukanie. Już widziałem, tutaj Messi był, Loris.
Messi był, tak. Był Loris. Widzieliśmy, Lewy ma nawet swój tam w centrum, no.
Właśnie tam do tyłu się wybierzemy, myślę, że tam Ronaldo, Lewy i reszta.
No to idziemy dalej. Jak oceniasz? Podobna do tych, co występujemy?
Niepodobna, ale ładna, podoba mi się.
W pewnym momencie spotkaliśmy meksykańskich kibiców, którzy mówili, że z nimi przegramy. Na początku mówili, że wygrają 3-1, później, że 2-2.
Teraz już się pytają, czy remis jest okej.
<laughs> Czy remis jest okej? Po naszej lewej stronie wielbłądy, w sumie jeszcze nie widzieliśmy ich w Katarze. Fajnie byłoby się przejechać, czy będzie taka okazja. Jesteśmy tutaj dosyć długo, więc może się takie coś natrafi.
Nie wiem, czy widać.
Jest flaga Polski.
Flagami są powitania i chcieliśmy zobaczyć polskie powitanie, co tu napisali, ale niestety zablokowane.
Tak. O, czekaj, odsłonili. Qesek, witamy, pozdrawiamy.
Tak jest, to prawda.
Mamy pozdrowienia, widzowie. I uwaga, tego w ogóle się nie spodziewaliśmy, ale udzieliliśmy wywiadu do TVN24 i było to połączenie na żywo.
Szanowanie.
Sławomir Peszko i pan przyjechał też razem.
Kacper Qesek z YouTube, tak.
Tak, i jak tam sytuacja?
No wygląda tak, że jesteśmy tutaj już od 14 listopada. Wczoraj do nas przyleciał Sławek. Relacjonujemy to, co dzieje się w Katarze. Wczoraj odwiedzaliśmy wszystkie stadiony Mistrzostw Świata w 5 godzin. Mieliśmy takie fajne wyzwanie zrobione. No i czekamy na mecz reprezentacji Polski. Dzisiaj mecz otwarcia także. Wybieramy się na strefę kibica. No i chcemy żyć tymi emocjami.
Jutro generalnie odwiedzimy naszych reprezentantów w hotelu, także trzymamy z nimi kciuki, żeby pierwszy mecz, wiadomo, jak ważne jest zaczęcie, więc życzymy, że zaczniemy od 3 punktów i zostaniemy dłużej do pierwszego dnia.
Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale znaleźliśmy się na targu. Mieliśmy wylądować na strefie kibica, a jesteśmy na targu.
W prawdziwym katarskim targu.
Idziemy się pohandlować?
Dawaj, pa.
Idziemy się pohandlować trochę.
Pa, co się dzieje, ty? Tutaj jeszcze wrócimy na pewno, bo spieszymy się na mecz otwarcia, ale widać, że można tutaj fajnie sobie pohandlować, jakieś rzeczy ciekawe kupić. No, dosyć klimatyczne miejsce. Wybraliśmy się teraz na największą strefę kibica w Katarze, ale tego totalnie się nie spodziewaliśmy.
To co, weszliśmy na strefę kibica?
Jest 30 minut do meczu, my nie możemy dojść nawet, żeby kolejki stanąć. Policja wszędzie odgrodzona, nie da się wejść, to jest żenada jakaś.
Dużo ludzi, masakra.
Masakra, jeszcze tyle ludzi nie widziałem, żeby przed meczem było zgromadzone, a tu nie ma stadionu, to jest tylko strefa.
To jest sama strefa kibica, coś nieprawdopodobnego.
Ruszamy w jakieś ciche miejsce, jakiś może hotel, coś.
Coś poszukamy, widzimy się. Nieubłaganie zbliżała się godzina 19. My zaczęliśmy się stresować, ponieważ dalej nie wiedzieliśmy, gdzie obejrzymy mecz otwarcia. Strefa kibica to jest jakaś kpina, ale przyjechaliśmy do hotelu w centrum, no i zaraz zobaczymy, czy uda nam się obejrzeć mecz otwarcia. To jest hit, dobrze jest z nami Sławek. Oglądamy mecz na dachu jakiegoś wieżowca i w ogóle no to jest niepojęte, nie? Za nami są te telebimy z ekranami tutaj, a za plecami wieżowce. Coś niesamowitego. Klimat był niesamowity, ponieważ ta strefa znajdowała się między wieżowcami w centrum Doha. No i 1-0 dla Ekwadoru.
A few moments later.
No i mamy koniec spotkania. Ekwador 2-0. Kolejny film już jutro o godzinie 14. Będzie to relacja z meczu Polska-Meksyk. Dajcie znać, kto wygra w komentarzu i subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, ponieważ filmy z Kataru są codziennie. Już jutro o godzinie 14 na kanale pojawi się relacja z meczu Polska-Meksyk. Zaraz idziemy na to spotkanie, ale jeszcze wypada zrobić kupony na dzisiejszy dzień.
Dokładnie. Tak, dzisiaj mamy 4 mecze.
Dokładnie tak. Argentyna, Arabia Saudyjska. Co tam dałeś?
Powyżej 2,5 gola, złoty 53 kurs.
Okej, Dania, Tunezja.
Tu typuję bezpośrednie zwycięstwo Danii, złoty 65.
Polska, Meksyk.
Podwójna szansa, x2. Meksyk, Polska, x2.
Tak, okej. Czyli Polska albo zremisuje, albo wygra.
Remis, tak.
Francja, Australia?
Tutaj strzelca gola, Kylian Mbappé. I kurs przy tym mam 7, trochę więcej niż 7.
7,04, okej. Jeśli chodzi o mnie, to w meczu Argentyna-Arabia Saudyjska dałem, że Argentyna wygra obie połowy i Di Maria strzeli gola w tym spotkaniu. Dałem, że Dania wygra z Tunezją. W meczu Meksyk-Polska powyżej 1,5 gola, powyżej 6,5 rzutów rożnych i Robert Lewandowski strzeli gola w tym spotkaniu.
No, to kurs będziesz miał kozak.
Będę miał fajny kursik, mam nadzieję, że to jeszcze wejdzie. I Francja, Australia, dałem, że Mbappé strzeli gola i Francja wygra do zera. Myślę, że tutaj 69,42.
Kurs, słuchajcie, kurs prawie 70, także warto tutaj sobie za symboliczne 2 zł zatypować nawet i zobaczyć, co się będzie działo.
Dokładnie tak. A my widzimy się już jutro o godzinie 14. Musicie to śledzić, no i oczywiście trzymamy kciuki za biało-czerwonych.
Oglądajcie, będzie się działo.